Ale miejsce, które wybrałem tą wiatkę na odpoczynek, to nie jest zwykła wiatka, ponieważ ona mi coś uświadomiła i mam nadzieję, że twórcy tej wiaty się mylą, nie ja. Ponieważ ja policzyłem, że do Santiago jest 3000 km, a to oznacza, że z tego miejsca powinno być około 2900. A tutaj autorzy tego miejsca twierdzą, że stąd do Santiago jest jeszcze 3283 km. Mam nadzieję, że to nie jest prawda, bo to oznacza 10 dni drogi więcej. Zobaczymy. Na ten moment pijemy wodę chłodną i zaraz idziemy dalej.